Polki w walce o przetrwanie biologiczne w obozie koncentracyjnym Ravensbrück. Referat Marii Rutkowskiej-Kurcyuszowej, przybyłej do obozu Ravensbrück z Radomia dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, numer obozowy dziesięć tysięcy sześćdziesiąt dwa. Etap trzeci dla środowiska polskiego wiąże się z napływem coraz liczniejszych transportów więziennych z Polski centralnej, a także z Zagłębia Dąbrowskiego i Śląska. Okres ten obejmuje dwa lata, tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy i tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. Dwoma torami biegnie w tym etapie narastanie działalności samoobronnej. W tym okresie zaczyna się krystalizować w środowisku polskim zgodność koncepcyjna dwóch kierunków opornej reżimowi lagrowemu samoobrony społecznej, oporu duchowego i samoobrony biologicznej. Dojrzewanie tej zgodności nie było proste. Transporty Polek przybywających z bezpośredniej konspiracji walczącej z okupantem zachowały, mimo krwawego terroru przebytych śledztw, wewnętrzną gotowość oporu wobec wroga. W kategoriach pojęć przyniesionych z polskiej walki na wolności nie mieściła się żadna koncepcja współpracy z wrogiem. Trzeba było minimum kilku miesięcy pobytu w lagrze, aby zrozumieć odmienność zasad walki na wolności od form i zakresów oporu niezbędnego w niewoli, określonej ramami reżimu koncentracyjnego obozu. Na odcinku samoobrony biologicznej doceniana była powszechnie tylko ta forma pomocy, która trafiała z rąk do rąk. Dlatego doceniono od razu fakt przeniknięcia więźniarek polskich do rewiru, bowiem ich usługi trafiały bezpośrednio do tłumów chorych, zgłaszających się ze swymi cierpieniami. Pierwsze Polki, podejmując pracę w rewirze, umożliwiły świadczenie usług chorym, które poprzedni niemiecki personel esesmański wręcz szykanował, zamiast leczyć. Oceniano także pozytywnie podaną przez kogoś kromkę chleba, ale w wąskim polu widzenia wielu więźniarek nie ujawniała się sieć tajemnych powiązań, po której ta jedna pojedyncza kromka chleba musiała się przesunąć, aby trafić do rąk, dla których była przeznaczona.
Nabierała więc coraz większego sensu baza samopomocy materialnej, oparta o niedostrzegalną dla oczu esesmańskich działalność idącą z kuchni, z rewiru, z kamer odzieżowych. Nabierała też coraz większego znaczenia pozytywna postawa administracji więźniarskiej w blokach mieszkalnych, gdzie doniesioną z zewnątrz pomoc zła ręka blokowej mogła zniszczyć lub zameldować auzejerce, a uczynna ręka blokowej sama tę pomoc dostarczała. Staje się przy tym wiadome, że udzielenie pomocy nie tylko świadczy o skłonnościach altruistycznych. Staje się wiadomym, że taka pomoc wiąże się z osobistym ryzykiem tej więźniarki, która pomoc daje, że wymaga to odwagi. Mnożą się wypadki meldunków w biurach komendantury za przyniesioną w głąb lagru kromkę chleba z porcji esesmańskiej lub odzieży z magazynów. Konsekwencją jest chłosta, bunkier i sztrafblok. Kto już o tym wie, ten zdaje sobie sprawę, że trwanie na pozycjach wysuniętych, na pozycjach mających dostęp do źródeł dóbr lagrowych i udzielanie stamtąd pomocy jest trwaniem na pozycjach niebezpiecznych. Świadomość taka nie jest jednak powszechna i nigdy do końca istnienia lagru rzesza więźniarska tej świadomości w pełni nie nabierze. W tym też okresie wewnątrz lagru z inicjatywy Polek utworzono specjalną grupę roboczą noszącą nazwę Kunstgewerbe. Kolumna ta stała się azylem najwątlejszych młodych dziewcząt i kobiet artystycznie uzdolnionych. Szyło się tu buty słomiane i torby damskie ze słomy, przeznaczone na eksport poza lager, a nielegalnie uprawiano sztukę zdobniczą na własny użytek więźniarek. Kolumna ta, w której anwajzungiem była Polka, jedna z najdzielniejszych i niestrudzonych do końca obozu uczestniczek ruchu oporu, miała jednak także swoje zadanie społeczne. W ukryciu, za plecami auzejerki, wykonywano pracę ponadnormatywną, z której wyroby służyły do przekupywania usług esesmanek w innych kolumnach, betriebach czy nawet w biurach lagru.
W tym okresie, kiedy prężnieje płynący podskórnie życiem lagrowym nurt samoobrony, równocześnie w tym czasie uderzają w polskie środowiska raz po raz potężne ciosy, pierwsze egzekucje, tak potem wśród Polek liczne, i pierwsze okrutne operacje doświadczalne. Społeczność więźniarska przeciw tym aktom przemocy nic wówczas uczynić nie jest w stanie. Etap czwarty dla środowiska polskiego to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci i pierwsza połowa tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ten etap upamiętnia się w historii Ravensbrück jawnymi polskimi buntami. Bunty te przełamują barierę lagrowej dyscypliny. Codziennie, osłonięte rozwagą, potajemne zmagania się z reżimem esesmańskim już w tym okresie wydaje się nie wystarczać sercom polskim. Ciosy, wobec których lager był bezradny, napinają do granic najwyższych wolę oporu. Nie ma mowy o lęku, nie ma mowy o pochyleniu głowy. Oto rezultat wpływów wychowawczych starszych przewodniczek duchowych na młode dziewczęta. Płomień nieugaszony młodych serc, wzniesiony w obręb drutów kolczastych z wolnościowych zmagań z najeźdźcą. Po dwóch jawnych buntach wzmogła się gwałtownie czujność władz lagrowych. W owym czasie, lato tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, lager był zobowiązany dostarczyć niewolniczą siłę roboczą do wielu fabryk, skąd robotnicy niemieccy wywędrowali na front. Wbrew wszelkim zasadom prawa międzynarodowego i elementarnym zasadom humanitarnym, nakazującym poszanowanie uczuciowych i moralnych związków człowieka z jego narodem, niewolnicza siła robocza dla niemieckiego przemysłu wojennego miała być zorganizowana z więźniów i więźniarek obozów koncentracyjnych. Polskie więźniarki polityczne, najliczniejsze w kolumnach ausenowskich, najbardziej były narażone na transporty do fabryk. Nim jednak ten ostatni etap nadejdzie, po okresie jawnych buntów, polski opór cofa się w głąb życia codziennego, powstrzymuje się od jawnych demonstracji. Nasila się natomiast specjalna forma oporu, jaką jest sabotaż w pracy. W warsztatach lagrowych niszczy się potajemnie materiał produkcyjny, obniżając wartość użytkową anoraków, futrzanych lub innych przedmiotów przeznaczonych dla wojska.
Umiejętność wykonywania tej złej roboty to cała wiedza, wykształcona i propagowana szeptem. Nie powstrzymuje od sabotowania groźba kar i bicie zdarzające się w każdym betribie, na każdej szychcie. Wieści nadchodzące z komand przemysłowych informują o tworzeniu się tam międzynarodowych grup pracy ideowej, a także o kontynuacji samoobrony biologicznej. Piękną kartę w tej działalności zapisują sobie radzieckie więźniarki, jeńcy wojenni, zwłaszcza lekarki. Funkcyjne Polki nadal służą społeczności więźniarskiej, o czym świadczą kary bunkra, degradacja i inne sankcje dotykające funkcyjne Polki za ich działalność łatwiej dostrzegalną dla esesmanów w małych obozach filialnych niż w obozie centralnym. Nadciągają też duże grupy z ewakuowanego Oświęcimia. Lager przemienia się w zbiorowisko tłumów. Staje się typowym obozem zagłady. Brud, przewyższający w swej intensywności wszystko, co dotąd znał ten obóz, szerzy epidemię. Okrutny głód, znany w obozie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, teraz przekracza granice wytrzymałości. Ostrze reżimu lagrowego nie zwraca się natomiast teraz ku każdej z więźniarek indywidualnie, a celuje w tłumy. Jednostki giną w tym tłumie. Masa ludzka jest w stanie niekiedy osłonić sobą jednostki, ukryć je w swoim wnętrzu. Na powierzchni życia kłębi się żywa, choć na poły dotknięta już niemal śmiertelną słabością masa ludzka. Jest międzyludzka, ponadnarodowa, niwelująca wewnętrznie nawet podziały na grupy narodowe. W tę masę ludzką zanurzają się raz po raz niszczycielskie ręce esesmanów, przeprowadzających selekcję do komory gazowej kobiet starych lub niezdolnych do żadnej pracy. Masa ludzka, ta płynąca biernie powierzchnią życia lagrowego, nie ma jasnej świadomości tego, co pulsuje w jego głębi. Nie zna działania lagrowego aparatu samoobrony. Świadomości tej brak przede wszystkim kobietom tym, które napływały do Ravensbrück ogromnymi transportami różnych narodowości właśnie w ostatnim etapie.
Stanowią one element znacznie różniący się od długoletnich więźniarek w spojrzeniu na wiele spraw lagru. Brakło im po prostu czasu na dojrzewanie do aktywnego udziału w oporze według tych form i metod, które lager uznał za trafne i celowe. Dojrzałość tę zdobywa niewiele jednostek z transportów tak zwanego ostatniego etapu. Gęstość zaludnienia ułatwia w pewnym stopniu nielegalne czynności, jak na przykład ukrywanie chorych. Gęstość zaludnienia utrudnia równocześnie utrzymanie tego ładu, który stanowi pozory podporządkowania się dyscyplinie lagrowej. Przemieszczenie pomocy w terenie lagru to przede wszystkim zadanie blokowych i sztubowych. One mogą swobodnie poruszać się po lagrze. To właśnie one ratują z grup ustawionych do Uckermark, lagru śmierci, matki oddzielone od córek. Niektóre bloki przemieniają się w ciągu nocy poprzedzających selekcję w tajne laboratoria kosmetyczne, gdzie farbuje się masowo siwe włosy środkami chemicznymi z rewiru lub farbami zachowanymi w magazynach odzieży przywiezionej z wolności. Są bloki, gdzie po wszystkich kątach ukrywa się stare lub ciężko chore kobiety. Blokowe i sztubowe muszą w takich sytuacjach za wszelką cenę zapobiec kontrolom i rewizjom w bloku. W bezimiennym tłumie, prócz funkcyjnych więźniarek wyróżniających się kolorowymi opaskami, żyją więźniarki, o których komendantura i gestapo lagrowe nie zapomina. To polskie króliki, stanowiące żywy dokument zbrodni lekarzy niemieckich, a także więźniarki różnych narodowości, nad których głowami wisi wyrok śmierci. Ostatnim rozdziałem tego końcowego etapu jest moment ewakuacji obozu w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W tej jeszcze chwili grupa polskich więźniarek, podobnie zresztą było w kilku innych grupach narodowych, ryzykując własną śmierć za brak posłuszeństwa wobec rozkazu opuszczenia lagru, pozostaje ukryta wśród najciężej chorych, by dać im pomoc i raz jeszcze wyrwać śmierci. Zdrowe pozostają z chorymi aż do nadejścia pomocy z zewnątrz.
Raz jeszcze, w tym ostatnim okresie lagrowego życia, wyruszają do boju o swoją własną sprawę operowane króliki. Marsz okaleczonych na zawsze dziewcząt i młodych kobiet pod drzwi komendantury wstrząsa całym obozem. Pełna determinacji odwaga w walce o godność, gdy odmawiają podpisów na deklaracji zgody na dokonane uprzednio operacje, zapewnia im szacunek. Króliki mogą poinformować komendanta obozu, że raporty o dokonanych operacjach dosięgły alianckich radiostacji. Ostatni impas w ryzykownej rozgrywce na jakiś czas decyduje o wygranej. Egzekucji królików nie zarządza się. W ostatecznej ocenie ruchu oporu trzeba wziąć pod uwagę czyny najważniejsze. Współżycie społeczności więźniarskiej stwarzało wiele trudnych napięć, bolesnych i trudniejszych do zapomnienia, niżby to miało miejsce przy konfliktach między ludźmi na wolności. Umiejętne pełnienie funkcji przywódczych jest jedną z najtrudniejszych sztuk we współżyciu ludzi. Tej umiejętności niektórym polskim funkcyjnym brakowało. Drogę polskiego ravensbrückiego ruchu oporu poznaczyło jednak tak wiele śladów represji i cierpień, że przeważyć to musi szale na dobro tych polskich więźniarek funkcyjnych, które grzesząc zwykłymi ludzkimi wadami, trwały na swoich pozycjach walki. A kiedy działaniu niosącemu pomoc towarzyszyły niestrudzona wyrozumiałość i serdeczny uśmiech, ruch oporu nabierał wewnętrznego blasku. Zespolenie materialnej i moralnej pomocy było najskuteczniejsze w podtrzymywaniu woli trwania. Liczne polskie i niepolskie zapiski pamiętnikarskie dają temu świadectwo.